Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnienie materiału na innych platformach social media.
Pełnienie przeze mnie urzędu e, spotkało się z następującą akcją Ministerstwa Sprawiedliwości i Policji. Otóż do mojego biura wtargnęło trzydziestu uzbrojonych policjantów z łomami po to, aby zniszczyć szafy pancerne w moim biurze, wydobyć akta i pozbawić mnie możliwości pracy, bo sędziowie, których te akta dotyczyły, byli skoligaceni z obecnym obozem władzy. Tak to właśnie w Polsce działa. Sędziowie wzywani są do niestosowania Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Nie przesadzam. Są wzywani do niestosowania Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poprzez wydawanie przez organy władzy bezprawnych uchwał, które zawierają groźby kierowane do sędziów w sytuacji, w której jednak podjęliby decyzję, aby stosować ustawy zamiast woli politycznej osób rządzących obecnie. Sędziowie dzieleni są na kategorie według środowiska, z którego się wywodzą. Mówi się, że chodzi tutaj o proces nominacyjny prowadzony od roku dwa tysiące osiemnastego rzekomo. Chodzi tak naprawdę o wojnę o Polskę. Chodzi tak naprawdę o wojnę środowisk. O to, czy korporacja sędziowska tkwi, tkwić będzie w postkomunizmie, nie waham się użyć tego słowa, czy nie. Sędziowie wolnej Polski, ci, którzy nie wywodzą swej służby, uwarunkowań swej służby z y, zależności od układu postkomunistycznego, są z jednej strony zmuszani do złożenia, proszę wybaczyć, hołdu władzy wykonawczej, bo wzywa ich się do publicznego upokorzenia samych siebie przez wycofanie się z de facto pracy noszącej cechy niezawisłości sędziowskiej i wypowiedzenia słów wierności władzy wykonawczej. Z drugiej strony pozbawiani są możliwości pracy poprzez publiczne spychanie ich do drugiej bądź trzeciej kategorii sędziów, jako sędziów nie dających, nie, nie mających prawa rozstrzygania w wiodącym zakresie spraw. Tacy sędziowie nazywani są pogardliwie przez władzę wykonawczą. Zresztą nie będę tych pogardliwych sformułowań cytował, one są one, one funkcjonują powszechnie w środkach masowego komunikowania, w języku politycznej, politycznym Rzeczpospolitej Polskiej. Dotyczy to także mnie, jestem publicznie obrażany, jestem publicznie pozbawiany moralnego tytułu do pracy, ja i trzy i pół tysiąca moich kolegów, którzy wykonują swą pracę jak najlepiej mogą. Mamy do czynienia z sytuacją, w której wprost wzywa się sędziów i nie tylko sędziów, ale funkcjonariuszy publicznych mojego kraju, żeby nie stosowali orzeczeń Sądu Konstytucyjnego, sądu funkcjonującego w każdym z krajów, przedstawiciele których zasiadają na tej sali. Ten Sąd Konstytucyjny w Polsce robi to samo, co robi w Czechach, we Francji, we Włoszech czy w Niemczech. To znaczy stawia granice suwerenności państw. Po to, by zniszczyć granice suwerenności państwa polskiego, bo taka jest prawda, władza wykonawcza, ale niestety również ustawodawcza, robi wszystko, by storpedować pracę Polskiego Trybunału Konstytucyjnego. Podkreślam, sędziowie, także sędziowie, wzywani są do niestosowania wyroków Trybunału Konstytucyjnego i publicznie grozi im się odpowiedzialnością w sytuacji, w której to zrobią. Wyroki nie są publikowane. Sędziowie Trybunału Konstytucyjnego są obrażani. Podobnie następuje brutalna redukcja Sądu Najwyższego w Polsce. Sądu pełniącego niezwykle doniosłą rolę, także w zakresie na przykład stwierdzania ważności wyborów. Sąd Najwyższy ma zostać zredukowany w sposób, o którym najważniejsze osoby w państwie mówią już zupełnie otwarcie, że przekreśli on możliwość zatwierdzenia wyboru, czy to prezydenckich, czy parlamentarnych. Tak właśnie buduje się anarchię w państwie. Tak właśnie otwarcie buduje się anarchię w państwie polskim i chcę, żeby państwo o tym wiedzieli. Chcę, żeby państwo o tym wiedzieli. Mamy zatem do czynienia z sytuacją, w której sędziowie wolnej Polski po pierwsze pozbawiani, pozbawieni są możliwości pełnienia służby publicznej, po drugie otwarcie mówi się o nieobowiązywaniu Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej w moim państwie, po trzecie organy, wiodące organy państwa polskiego, które stoją na straży suwerenności mojego kraju, Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny są systematycznie, systemowo niszczone. Jedno zdanie, bo chyba mój czas już powoli mija, ale znamieniem tego, o czym mówię, jest fakt, że w budżecie państwa niestety Trybunał Konstytucyjny oraz Sąd Najwyższy, gdy chodzi o gro wydatków, zostały pozbawione funduszy. Tak traktuje się właśnie organy mojego państwa stojące na straży jego suwerenności. Dziękuję, przepraszam za zbyt długie przemówienie.
Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Od dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku diametralnie zmieniło się moje życie, kiedy o szóstej rano wkroczyło do mojego mieszkania, funkcjo-, wkroczy-, wkroczyli do mojego mieszkania funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którzy zatrzymali mnie na siedemdziesiąt dwie godziny, a potem decyzją sądu byłam w areszcie tymczasowym przez okres siedmiu miesięcy. Zarzucone mi zostały przestępstwa urzędnicze, których się nie dopuściłam, gdyż przez cały okres mojej pracy zawodowej wykonywałam swoje zadania zgodnie z literą prawa.
Już od pierwszych chwil mojego zatrzymania stosowano wobec mnie niewspółmierne represje oraz szykany. Trwające kilkanaście godzin czynności bez zapewnienia mi wyżywienia i odpoczynku, możliwość skorzystania z toalety tylko pod nadzorem i obserwacją mężczyzn. Tak wyglądały pierwsze doby mojego zatrzymania. Sytuacja nie uległa zmianie, gdy zostałam umieszczona w areszcie śledczym. Dla mnie zarzucone mi czyny, czyli przestępstwa urzędnicze, w żadnym stopniu nie stanowiły podstawy do traktowania mnie w areszcie jako więźnia tak zwanego niebezpiecznego. Umieszczona zostałam w celi z całodobowym monitoringiem, również w kąciku z toaletą. Pomimo tego nie przeszkadzało to, aby nocą co dwie godziny wybudzać mnie, zapalając światło, co skutecznie wpłynęło na rozstrój mojego organizmu. Ograniczano mi podstawowe prawa, które przysługiwały mi jako osobie aresztowanej, w tym prawo do obrony poprzez utrudnianie otrzymywania korespondencji od mojego obrońcy, gdzie około miesiąc czasu czekałam na przekazanie mi dokumentów, do których powinnam odnieść się w ciągu kilku dni, co z oczywistych powodów nie było możliwe. Ograniczano mi moje prawo do wyznawania religii, korzystania z praktyk religijnych przez brak możliwości korzystania z posługi kapłańskiej, czy przez okres dwóch miesięcy nie wydano różańców od mojej mamy, tłumacząc, że nie jest to przedmiot kultu religijnego. W celi, w której byłam osadzona przez kilkanaście dni, byłam pozbawiona energii elektrycznej, nie mogłam sobie zagotować nawet herbaty. Przez kilka dni nie miałam światła w kąciku z toaletą. Moje prośby albo ginęły, albo były ignorowane przez służbę więzienną. Dodatkowo przez okres trzech miesięcy byłam umieszczona w celi izolacyjnej. Cela ta jest przeznaczona dla osób, które odbywają karę za przewinienia w areszcie. Ja nie byłam nigdy, nie otrzymałam nigdy żadnej kary. Byłam tam trzy miesiące, a nawet gdy osoba jest ukarana, może przebywać tam maksymalnie dwadzieścia osiem dni. W celi tej przez długi czas utrzymywał się silny zapach farby. Nie mogłam otworzyć okna, bo kraty były zarówno z zewnętrznej, jak i z wewnętrznej strony okna, czego nie ma w innych celach. W moim odczuciu zastosowana wobec mnie izolacja oraz stosowane metody miały na celu doprowadzić mnie do załamania psychicznego. Krzywdzące wobec mnie były również postanowienia sądów, które przedłużały mój areszt tymczasowy. Pomimo że funkcjonuje domniemanie niewinności, to dla większości z tych sądów wniosek prokuratury był traktowany jako stan faktyczny, bez konieczności weryfikacji zawartych w nim informacji. A kilkudziesięciostronicowe pisma moich obrońców poparte wieloma dowodami i argumentami nie były w żaden sposób rozpatrywane merytorycznie. Ta sytuacja była tym bardziej dla mnie krzywdząca, gdyż pod opieką zostawiłam niepełnosprawną i niezdolną do samodzielnej egzystencji siedemdziesięcioletnią mamę, co z automatu było przesłanką negatywną do zastosowania wobec mnie aresztu, ale nie było to uwzględnione przez żaden z sądów. Decyzją prokuratora nie mogłam też mieć kontaktu z moją mamą przez kilka miesięcy, gdyż prokurator stwierdził, że będę mataczyła z moją mamą, która ma siedemdziesiąt lat. Podkreślam, w sprawie, która jest o tak zwane przestępstwa urzędnicze, czyli sprawa ta polega na badaniu dokumentów, które zostały zabezpieczone w pierwszych tygodniach prowadzenia śledztwa.
Pomimo opuszczenia przeze mnie aresztu ciągle odczuwam represje stosowane wobec mojej osoby. Mam zablokowane wszystkie rachunki bankowe, nie mogę wypłacić ani złotówki, nie mogę pokrywać kosztów utrzymania swojego utrzymania, ani nie mogę pomagać mojej mamie. Nie mogę spotykać się z moim narzeczonym, z którym wspólnie na kredyt kupiliśmy mieszkanie, gdyż jest świadkiem w sprawie. Pomimo tego, że jako osoba najbliższa złożył, odmówił złożenia zeznań, więc nie ma tutaj żadnego konfliktu interesu, nie mogę prowadzić z nim wspólnego życia, nie mogę się z nim kontaktować, nie mogę z nim mieszkać, pomimo że jesteśmy wspólnie już ponad dwadzieścia lat. Przez prawie rok nie mogę mieć kontaktu z najbliższą osobą, bo również w areszcie prokurator nie wyraził na to zgody. Czy to jest normalne? Podczas osadzenia w areszcie straciłam też pracę. Kwestie, które tu poruszyłam, to jest telegraficzny skrót wielu bezprawnych działań, który, których byłam bezpośrednią adresatką. Skutki aresztu w wymiarze osobistym, psychicznym, finansowym czy zawodowym odczuwam silnie do tej pory. Zarzuca mi się udział w zorganizowanej grupie przestępczej, co jest oczywistą nieprawdą. Przez okres dziesięciu lat pracy w resorcie sprawiedliwości wykonywałam swoje obowiązki sumiennie, rzetelnie i na podstawie obowiązujących przepisów prawa, mając na uwadze dobro mojej ojczyzny.
To postępowanie przeciwko mnie i moim kolegom było zaplanowane, żeby prze, prześladować, prawda, czy doprowadzić do postawienia zarzutów moim przełożonym w Ministerstwie Sprawiedliwości. Natomiast no, w tym całym postępowaniu my zostaliśmy potraktowani po prostu bardzo instrumentalnie, naruszono nasze prawo do obrony, traktowano nas nieludzko i niehumanitarnie i próbowano też nas złamać. No, takie najbardziej kluczowe przykłady naruszenia prawa do obrony były takie, że na przykład ja nie mogłam się skontaktować, kontaktować, czy mój adwokat nie mógł być dostępny przy pierwszym moim przesłuchaniu, a potem prokuratura próbowała go przesłuchać jako świadka, żebym nie mogła się kontaktować z własnym adwokatem. Także dochodziło już do takich absurdów. Też, jak rzecz sam Rzecznik Praw Obywatelskich pokazał, skrajnie nieproporcjonalnie byliśmy traktowani w stosunku też do postawionych zarzutów, które rzekomo dotyczyły przekroczenia uprawnień, podczas gdy przez siedem miesięcy ja na przykład siedziałam samotnie w celi w objętej całkowitym monitoringiem, a podczas zatrzymania też byłam upokarzana w ten sposób, że naruszano zarówno moją intymność i godność, dlatego że funkcjonariusze mężczyźni na przykład przeszukiwali mnie czy obserwowali mnie podczas czynności fizjologicznych czy kąpieli. Próbowano też złamać moją psychikę podczas pobytu w areszcie, kiedy zabraniano mi kontaktu z nastoletnim synem, z, z małżonkiem, ze schorowanym ojcem.
A w międzyczasie państwowe media i, i sprzyjające obecnej władzy media prowadziły też kampanię oszczerstw przeciwko mnie. Jakby to wszystko, to co można też warto uzupełnić, że oprócz tego sprawozdania Rzecznika Praw Obywatelskich w mojej sprawie sprawa już została przyjęta do rozpoznania przez Europejski Trybunał Praw Człowieka i jakby otrzymała sprawa już numer i też w tej chwili się toczy. Także no jest to sytuacja o tyle kuriozalna i niespotykana, że będąc przez dwadzieścia lat neutralnym politycznie urzędnikiem służby cywilnej, który współpracował z różnego rodzaju opcjami politycznymi, nagle jakby obecna władza postanowiła mnie wykorzystać jako narzędzie w politycznej wendecie wobec moich przełożonych poprzednich, a co zniszczyło tak naprawdę w chwili obecnej moje życie i życie mojej rodziny i moich najbliższych. Dlatego, szanowni państwo posłowie, bardzo proszę o dostrzeżenie tej niesprawiedliwości i przeciwstawienie się wykorzystywaniu aparatu państwowego w taki sposób. Dziękuję za uwagę.